Jeżeli często pijecie kawę, to pewnie prędzej czy później pomyślicie o zakupie ekspresu automatycznego. A jak sprawdza się taki Saeco GranAroma? Cześć, jestem Kacper i dziś zapraszam na test tego sprzętu. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu. W pudełku mamy wszystko, co potrzebne. Czyli jest tacka, na której będą stały filiżanki, instrukcja obsługi, przewód zasilający, dodatkowe akcesoria, czy rurka do spieniania mleka. Niżej jest sam ekspres do kawy, mamy też karafkę na mleko, do tego filtr, a także już z tych akcesoriów pasek do określania twardości wody, mamy smar do mechanizmu zaparzającego, jest łopatka na kawę mieloną, czy mały zbiornik, w którym będzie czyściła się rurka od mleka. Obudowa ekspresu od góry zawiera w sobie zbiornik na kawę, pod pokrywą jest ten główny zbiornik, który zmieści trzysta gramów i to kawy ziarnistej, która następnie zostanie zmielona. Dzieje to się za pomocą automatycznego ceramicznego młynka, który ma jeszcze dwunastostopniową skalę, więc możemy dostosować, jak bardzo te ziarna będą zmielone. Przed tym zbiornikiem mamy jeszcze mały otwór, do którego możemy wsypać kawę już zmieloną, tak więc jeżeli mamy już taką mieszankę zmielonej kawy, to też z niej można przyrządzić napój. Ważne jest jednak to, że możemy tu umieścić wyłącznie jedną miarkę kawy, tylko na jeden napój. Jeżeli umieścimy tej kawy tu za dużo, to proces zaparzania całkowicie zostanie anulowany. W przedniej części mamy panel sterowania z kilkoma dotykowymi klawiszami, na środku jest też wyświetlacz, na którym pokazują się różne ustawienia. Niżej znajdziemy ruchomą dyszę wraz ze spieniaczem, który jest za takimi drzwiczkami, obok jest zbiornik na wodę, do którego też umieszczamy filtr, a jeszcze bardziej za tym pojemnikiem są drzwiczki, które pozwalają dostać się do mechanizmu zaparzającego. No i na samym dole jest tacka, na której umieszczamy filiżankę, pod nią będzie się też zbierał nadmiar wody, a na tyle jest jeszcze zbiornik na zużytą kawę. No i ostatnie elementy już takie dokładane, to rurka umieszczana od boku, zaraz przy tej dyszy zaparzającej. Drugą część wkładamy do karafki albo do kartonu z mlekiem i wtedy możemy wykonać bez problemu napoje mleczne. Zanim przejdziemy dalej, kilka słów o partnerze tego odcinka, czyli platformie Plenti. Platforma Plenti pozwoli wypożyczyć praktycznie każdy sprzęt, który może przydać nam się w domu, czy nawet poza nim. W ofercie są nie tylko takie ekspresy do kawy jak omawiany w tej recenzji, ale także komputery, telefony, aparaty, telewizory, mogą być też hulajnogi czy chociażby narzędzia. No oferta jest naprawdę bogata. Całość polega na tym, że wybieramy sobie produkt, który nas interesuje, następnie deklarujemy, na jaki czas chcemy go wypożyczyć, gdzie do dyspozycji mamy od siedmiu dni nawet do roku. Co określony czas płacimy opłatę subskrypcyjną bez konieczności fizycznego zakupu urządzenia. Oczywiście, jeżeli byśmy stwierdzili, że chcemy wykupić taki sprzęt na własność, to też mamy taką opcję, ale gdyby okazało się, że to nie jest to, czego szukamy, to zawsze urządzenie możemy też zwrócić. Jest to świetna opcja, która pozwoli nam przetestować produkty. Możemy też wynająć sobie przeróżne rzeczy w momencie, kiedy ich potrzebujemy, na przykład na jakąś imprezę, na jakieś większe urodziny czy cokolwiek takiego. Tak samo podczas remontu, podczas wakacji możemy tylko wypożyczyć sobie sprzęt bez konieczności kupowania. Płacimy więc co miesiąc, jak za Netflixa czy Spotify, korzystamy sobie ze sprzętu przez tyle czasu, ile chcemy, a następnie decydujemy, albo zwracamy, albo wykupujemy. Jeśli jesteście zainteresowani ofertą Plenti, to koniecznie zajrzyjcie do opisu, gdzie znajdziecie wszystkie linki, także do tego testowanego ekspresu, a także trochę dodatkowych informacji. Dobra, wracamy do ekspresu, czyli pierwszego uruchomienia oraz funkcji tego sprzętu. Pierwsze uruchomienie będzie wymagało od nas kilku czynności. Na pewno musimy w pojemnik włożyć filtr, najpierw go odpowiednio aktywując. Chodzi o to, że na kilkanaście sekund musimy umieścić ten filtr w jakiejś misce z wodą, żeby on się odpowietrzył i tak jakby aktywował. Umieszczamy go w tym pojemniku, możemy wlać wodę, następnie uruchomimy urządzenie, przechodząc przez całą konfigurację. Podczas niej wybieramy język, ustawiamy także twardość wody, do tego będzie pomocny pasek, który jest dołączany do zestawu. Mamy tu czterostopniową skalę twardości wody, ustawiamy to zgodnie z wynikami otrzymanymi podczas testu, no i wszystko oczywiście zapisujemy. Następnie rozpocznie się nagrzewanie, napełnianie całego układu wody, będzie też trwało płukanie, a następnie pojawi się jeszcze instrukcja, jak zamontować filtr. Tak więc jeżeli mielibyśmy jeszcze jakieś wątpliwości, to na ekraniku wszystko się pojawi. No i w tym momencie możemy zacząć przygotowywanie kawy. Omówmy więc po kolei cały panel sterowania, gdzie od lewej strony mamy włącznik, następnie jest sześć ikonek z różnymi napojami kawowymi, na siódmym miejscu jest jeszcze napis More Drinks, gdzie możemy przejść do listy jeszcze kilku dodatkowych napoi, no bo łącznie w urządzeniu jest ich szesnaście. Niżej mamy profile użytkowników. Jest to takich sześć różnych ustawień, które są oznaczone różnymi kolorami i działa to w taki sposób, że gdy w konkretnym trybie ustawimy sobie parametry kawy czy ilości podawanego mleka, to całość się przypisze do naszego profilu, żeby później te ustawienia automatycznie się uruchomiły bez konieczności za każdym razem dostosowywania wszystkich wartości. Ciekawą opcją jest obok Coffee Maestro, gdzie do dyspozycji mamy trzy tryby. Jest to Delicato, Intense oraz Forte. Są to już takie predefiniowane ustawienia, które pozwalają nam właśnie uzyskać albo taką kawę bardzo delikatną, albo nieco bardziej intensywną, albo Forte z dodatkowym dołączonym espresso. Niżej znajdziemy klawisz Clean, gdzie mamy kilka trybów czyszczenia. Są także ustawienia, gdzie możemy zmienić kilka parametrów funkcjonowania sprzętu, zmienimy czas czuwania, możemy dopasować jasność wyświetlacza czy powiadomienia dźwiękowe. Podejrzymy tutaj też, ile konkretnych kaw wykonaliśmy od początku posiadania ekspresu. Na środku jest wspomniany wyświetlacz, po prawej stronie z kolei mamy strzałki do sterowania między różnymi ustawieniami. Jest klawisz wstecz, jest klawisz OK, który jednocześnie też przenosi dalej między różnymi ustawieniami. No i najbardziej po prawej stronie jest klawisz uruchamiający lub zatrzymujący zaparzanie kawy. A jak wygląda proces zaparzania kawy? Po uruchomieniu urządzenia wybieramy napój, który nas interesuje. Już na samym widoku mamy espresso, coffee, czyli po prostu zwykłą czarną kawę, Jest americano, cappuccino, latte macchiato oraz cafe latte, a przechodząc jeszcze głębiej w to more drinks, znajdziemy dodatkowo caffè crema, ristretto, espresso lungo, espresso macchiato, włoskie cappuccino. Jest też po prostu kawa z mlekiem, flat white, ale możemy również uzyskać spienione mleko, do tego ciepłe mleko, jest kubek podróżny, gdzie zrobimy po prostu kawę do termosiku. Na koniec mamy jeszcze gorącą wodę, która sprawdzi się na przykład do przygotowywania herbaty. Wybieramy interesującą nas kawę i wtedy pojawiają się różne ustawienia. Możemy dopasować no praktycznie wszystko. Mamy kilkustopniową skalę intensywności kawy, gdzie też jest opcja extra shot z dodatkowym espresso. Następnie wybieramy wielkość kawy, ilość dodanego mleka, jest też temperatura, objętość pianki, a na końcu jeszcze większość kaw ma możliwość zrobienia podwójnej porcji, co możemy też aktywować jeszcze łatwiej, po prostu dwukrotnie klikając ikonę przedstawiającą kawę, która nas interesuje. Gdy wszystko ustawimy, to klikamy klawisz po prawej stronie. Tak jak mówiłem, te ustawienia też zapiszą się w naszym profilu. Kawy czarne no to bez problemu, wystarczy podłożyć szklankę czy kubek, a kawa zostanie zaparzona. W przypadku kawy ziarnistej stosujemy te wszystkie ustawienia, które pozwalają dostosować też intensywność kawy. W przypadku kawy już zmielonej musimy tymi ustawieniami zejść na sam dół, wtedy aktywujemy tryb kawy mielonej. Powtórzę jednak jeszcze raz, możemy umieścić tylko jedną miarkę takiej mielonej kawy. Na zapas mielonej kawy nie da się wsypać. Jeśli robimy kawę z mlekiem, to od boku musimy jeszcze podłączyć przewód do mleka, a metalową rurkę najlepiej umieścić w karafce. Ona też ma takie sprytne zamknięcie, więc w razie co, gdyby nam zostało mleka, możemy bez problemu włożyć całość do lodówki. Ewentualnie w ostateczności rurkę możemy też włożyć do kartona z mlekiem i to też jak najbardziej zadziała. Kawa mleczna wykonuje się w taki sposób, że w zależności od przepisu albo jest wykonywana najpierw kawa, albo spieniane mleko. Na koniec spieniania mamy jeszcze taki wystrzał pary wodnej, który wstępnie oczyszcza spieniacz. Regulacja różnych napoi jest naprawdę spora, możemy to dopasować fajnie do swojej szklanki, chociaż no nie jakoś ultra mega precyzyjnie, bo w niektórych przepisach ten przeskok pomiędzy poszczególnymi poziomami ilości podawanego mleka czy wody jest nawet co kilkadziesiąt mililitrów, tak więc w przypadku niektórych szklanek możemy być na pograniczu, czy zrobić kawy za mało, czy znowu za dużo. Gdyby się okazało, że coś źle policzyliśmy i kawy wyjdzie za dużo, to w każdym momencie możemy zatrzymać spienianie czy też zaparzanie kawy. Wystarczy po prostu wcisnąć ten klawisz po prawej stronie. Przejdźmy do efektów działania. Moim zdaniem kawa naprawdę wychodzi fajnie. Oczywiście dużo zależy od tego, jakie ziarna zastosujemy. Osobiście zazwyczaj wybieram takie świeżo palone z jakichś takich mniejszych palarni, co smakuje mi bardziej niż takie no typowo sieciówkowe ziarna. No ale różnie to bywa, trzeba wybrać sobie mieszankę, która najbardziej będzie nam odpowiadała. Z mojego doświadczenia wynika też, że co ekspres to też trochę inne efekty zaparzania, także jak w jednym ekspresie kawa może nam bardzo smakować, to w drugim może okazać się, że coś nie do końca gra. Na pewno zaparzana kawa jest bardzo gorąca, oczywiście możemy to sobie wyregulować, ale na tych najwyższych wartościach no naprawdę parzy w język. Tak więc jeżeli chcecie naprawdę gorącą kawę, to w tym ekspresie jest to jak najbardziej możliwe.
Jeśli chodzi o mleczną piankę, to jest ona też ciepła, a jednocześnie ładnie puszysta. Spieniacz świetnie sobie daje radę, uzyskiwana pianka jest napowietrzona i taką kawę jak najbardziej przyjemnie się pije. No i warto wiedzieć, że kawy mleczne też możemy wykonywać dwie jednocześnie. Spieniacz podzieli sobie zarówno mleko, jak i kawę pomiędzy dwa naczynia, co na pewno też sporo oszczędza czasu. Nie możemy jednak podwójnie wykonać kawy z dodatkową porcją espresso, tak zwanego extra shot, tak więc no te funkcje podwójnego zaparzania są dostępne tylko wtedy, gdy wykonujemy no bardziej tradycyjne kawy. Ogólnie efekty uzyskiwane za pomocą tego ekspresu są moim zdaniem na wysokim poziomie. To zaparzanie kawy jest jak najbardziej poprawne, jednak no pamiętajmy, że bardzo dużo jeszcze zależy od zastosowanych ziaren. Istotnym elementem podczas użytkowania ekspresu do kawy jest też jego odpowiednia konserwacja. Część konserwacji robi się automatycznie, bo włączając czy wyłączając ekspres, urządzenie samo przepłuka przewody kawowe. Dodatkowo, jak wspominałem, gdy kończy się spienianie, jest taki wyrzut pary, który wstępnie oczyści spieniacz. Mamy jednak też kilka dodatkowych trybów czyszczenia, które znajdziemy w lewym dolnym rogu. Po kolei jest to High Stream, co oznacza po prostu mycie tej rurki i wygląda to w taki sposób, że gumową rurkę umieszczamy przy spieniaczu, drugą część w pojemniczku montowanym od boku, a następnie woda i para wodna oczyszczają dokładnie całość. Warto mieć też podłożone jakieś naczynie od przodu, no bo tutaj wody też się może trochę zebrać. Na koniec warto jeszcze ewentualnie przepłukać całość pod bieżącą wodą i czyszczenie rurki będzie gotowe. Ten spieniacz w środku też warto sobie przemyć od czasu do czasu, chociaż tutaj no naprawdę te automatyczne tryby dają sobie świetnie radę i żadnego osadu czy brudu ani razu nie zauważyłem. Dalej mamy możliwość wymiany filtra Aqua Clean, mamy tryby odkamieniania, odtłuszczania bloku zaparzającego, jest też czyszczenie systemu spieniania i w każdym z tych trybów jesteśmy też krok po kroku prowadzeni, jak takie czyszczenie powinno wyglądać. Manualnie też powinniśmy wyciągnąć sobie od czasu do czasu blok zaparzający od boku i dokładnie go opłukać. Producent zaleca, żeby robić to raz w tygodniu. A raz na dwa miesiące zalecane jest jeszcze smarowanie tego bloku zaparzającego, żeby no wszystkie elementy ruszały się prawidłowo. Urządzenie poinformuje nas też w momencie, gdy powinniśmy opróżnić pojemnik na fusy, a także wylać wodę z tacki. Te elementy tacki, oprócz tej ozdobnej frontowej zaślepki, możemy też myć w zmywarce. Tak więc podsumujmy, co warto wiedzieć o ekspresie do kawy saeco GranAroma? Saeco GranAroma S M sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwa na trzydzieści to w mojej ocenie bardzo udany ekspres do kawy, który po miesięcznych testach sprawdził się naprawdę nieźle. Kawa jest aromatyczna, naprawdę smaczna, dodatkowo też bardzo gorąca. Poza tym mleczna pianka jest gęsta i puszysta. Na pochwałę na pewno też możliwość wykonywania dwóch napoi jednocześnie, czy też bogata baza przepisów z możliwością dopasowania dosłownie każdego przepisu.
Mamy też sześć profili użytkowników, dzięki czemu nie musimy za każdym razem wybierać odpowiadających nam wartości. Poza tym jest kilka trybów nawet automatycznego czyszczenia, przez co łatwiej utrzymamy całość w czystości. Wśród przepisów może brakuje mi jedynie możliwości zaparzenia jakiejś kawy mrożonej, jak to jest w niektórych innych konkurencyjnych urządzeniach. Poza tym jednak no trudno jest mi się do czegokolwiek przyczepić. Jest to funkcjonalny, intuicyjnie obsługiwany sprzęt, który no u wielu użytkowników może fajnie się sprawdzić. A co wy sądzicie o takim ekspresie? Czy on u was by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zajrzyjcie też do opisu, gdzie znajdziecie link do Plenti, od którego możecie wypożyczyć taki ekspres. Zachęcam też do subskrypcji czy do łapki w górę pod tym materiałem. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!